Ludzie się tak słodko wkurzają, gdy noszę czapkę i okulary w domu. Hej, witajcie, tutaj Nexos, tutaj Swagger Nexos. Handluj z tym. Dziś kolejna dawka Nexosa. Pamiętajcie zawsze, jeżeli macie problem na przykład ze zdrowiem, to idźcie do lekarza. On przypisze wam dzienną dawkę Nexosa. Uch, natomiast dziś e, zrobiłem parę rzeczy, zrobiłem parę rzeczy. Mm, tutaj e, pierwszą rzeczą jest to, że dowiedziałem się, iż jest e, Children's Week. Tak, Children's Week, czyli tydzień dziecka, że tak to można nazwać, tak? Tydzień dziecka. I pamiętajcie, żeby być miłym dla dzieci w ten, w ten okres, bo no to jest tylko te siedem dni, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no i, no i tu się w sumie kończy. No to dobra, no prawie osiem dni powiedzmy, tak? A później już możecie być niemili, możecie w ogóle nie być mili. <laughs> Natomiast y, są questy w Stormwindzie, w Orgrimmarze i jest jeszcze tutaj w tym, y, w Dalaranie. I można sobie tutaj wybrać między Ora, Or, Little Orphan Roo of the Oracle, czyli te takie skoczki, jakby takie myszki, zobaczcie, takie coś jak tutaj jest. No i możecie, możemy wybrać jeszcze Wolvara, czyli, czyli takiego, o takiego jak tutaj jest ten o, Orphan Wolvar. No ja, że zrobiłem chyba rok temu, czy tam parę lat temu tego jednego Oracle, to teraz pójdę z tym, tym drugim kolesiem. Speak with Madron, use the Wolvar Orphan. Dobra, więc bierzemy tego questa i tym razem zaczniemy właśnie robić questy z tym oto tutaj, naszym tym. Dobra, czy trzeba, trzeba z nią porozmawiać? Ask about the orphan. Orphan, coś tam taken to come from the other basin, you can choose care of either orphan. Dobra, czyli możemy sobie oczywiście wybrać, kogo będziemy chcieli yy, ten. No, kogo będziemy chcieli wychowywać, tak? You take k k k hunting. Good to get away from mean old orphan lady who doesn't let K K K hunt. No tak, no to w sumie bardzo fajny nam się trafił towarzysz, bo to też jest jakiś taki hunter, bardzo lubi ten. Więc weźmy sobie tutaj jakieś questy, Bronze Dragon Shire. I ogólnie te questy polegają na tym, że będziemy troszeczkę tak jakby spełniać marzenia, e, marzenia powiedzmy tego dziecka, tak? Czekajcie, zobaczymy, gdzie mamy te questy. Mamy tu questa jednego, Bronze Dragon Shire. W Grizzly Hills mamy, musimy iść i gdzieś jeszcze, Borean Tundra, nie. Czekajcie, zaraz zobaczymy te questy, rozpiskę tych questów. Take Orphan Keke to visit Grizzlemouth, to dobra. Tutaj mam Take Orphan Keke to visit Snowfall Glade, you may call from...
Dobra, wyruszamy. Myślę, że zaczniemy najpierw od tego, yy, przelecimy się do Grizzly Hills, mojej ulubionej zresztą yy, krainy, jeżeli o to chodzi. Yy, ogólnie, w sumie w całym World of Warcraft myślę, że, że to ca cały to, ten, ten klimat w tamtej krainie jest tak zrobiony zajebiście, że no po prostu bardzo mi się ta kraina podoba. Taki e, troszeczkę las kanadyjski, można, można tak to nazwać. Mm, tak mi się w sumie kojarzy z takimi jakimiś parkami ładnymi. Natomiast y, rzeczywiście Grizzly Hills to jest chyba najładniej wygląda wyglądająca y, kraina w całym WoWie. Przynajmniej dla mnie oczywiście. Muzyka także jeszcze tam robi naprawdę duże wrażenie na mnie. Mm, no i co do jeszcze tego, tego, y, tego eventu, to ogólnie on polega na tym, że bierzemy pod swoje skrzydło jakieś y, dziecko, y, które zosta zostało powiedzmy same, tak? No w, w domu dziecka albo gdzieś tam, no, no w domu dziecka zostały, tak? No gdzieś tam rodzice odeszli albo zostawili, czy, czy coś tam, no nie, nie, nie wiadomo jakie tam są powody, mm, więc musimy po prostu się zająć i, i chociaż, wiecie, w tym tygodniu jakoś tam urozmaicić życie dziecka, czyli widzicie, bierzemy tutaj tego Wolvara i będziemy mu troszeczkę pokazywać świat, bo jak sam on wspomniał, że ta stara pani, która się zajmuje tymi dziećmi, po prostu nie pozwala na, na różne rzeczy, dlatego my zajmujemy się jakby tutaj ten... Dziwne, że nie musiałem podpisać żadnej tej... <laughs> żadnej umowy, wiesz, o jak dziecko ci umrze, to, to płacisz <laughs> kurde kasę czy coś takiego. O Boże, jestem okropny. Dobra, przylatujemy już do, do tego drzewa i ogólnie nasz mały, mały Wolvar, tak, chciał zobaczyć tutaj tą takie miasto zbudowane w, w koronie drzewa, że tak to nazwę. Jeden z szamanów opowiadał właśnie różne historie na temat niedźwiedzi, które tutaj walczyły. I, i, i jeszcze wspomniał o tym, że on nigdy nie był w żadnym mieście. Natomiast wiecie, no, no w Dalaranie to jest, to jest niby miasto, natomiast nie podoba mu się to, że w, w Dalaranie nie ma żadnych wojowników, tylko sami kolesie w fioletowych, kurczę, wiecie, szatach. No i teraz może sobie zobaczyć tutaj. No, rozglądaj się, masz tutaj niedźwiadki. Okej, skończyliśmy jednego questa. Dobra, lecimy do kolejnego tego. Zobaczcie, Nexos spełnia marzenia dziecka. O, ale słodko. <laughs> Kolejnym miejscem, do którego zabierzemy naszą dzieci, którym się opiekujemy, jest Bronze Dragon Shire. O ile dobrze to wymawiam, tak, Bronze Dragon Shire. Jest to dosyć ciekawe miejsce, jeżeli ktoś tutaj robił questy w Dragonblight, to będzie wiedział, o co chodzi. Otóż w tym miejscu występuje swojego rodzaju, nie wiem, można nazwać to anomalią, natomiast będzie można, znaczy w tym miejscu będzie można zobaczyć swoje, jakby, wiecie, No, z siebie z przyszłości lub przeszłości. Oj, coś tu zalagowało. Myślę, że tutaj brązowe smoki coś przygotowały, natomiast widzę, że tutaj się leją, kurde, z infinitami. Jesus, co tu się dzieje? Ja ich nie mogę dotknąć, Boże. No dobra, przyzwij nasze dziecko. Trzeba będzie uważać, żeby je smok nie przygniótł ani nic. No dobra. Okej. Oj, zobaczcie, to jest on, Elder Kekekekek. Widzicie, może, może spotkać siebie. Look, that must be K as mighty warrior. See what Kekekek tell you? You grow up, be strong for Frenzyheart. You lead people back to old home. Where coś tam, coś tam. No i on zobaczy, że spotkał siebie z przyszłości, jak stał się już, wiecie, dorosłym samcem alfa, który poprowadzi Frenzyheart do zwycięstwa. No i w sumie nic lepszego dla dziecka chyba nie może być, co je, niż, niż spotkać siebie z przyszłości. Chyba każdy tak miał, nie? Że, no, może nie, że każdy tak miał, ale kiedyś ja nawet też tak myślałem, kim ja będę w przyszłości, czyli tak sobie pomyśleć, że fajnie byłoby zobaczyć siebie z przyszłości, żeby ten ktoś z przyszłości, żeby zobaczyć, jak wyglądam. Znaczy to takie przerażające troszeczkę było dla mnie, żeby zobaczyć siebie jako dorosłego. Na przykład jakbym był dzieckiem i zobaczył siebie teraz tak o, to może bym się jako dziecko przeraził chyba. I to, to nie wiem, taki, taki dziwny efekt troszeczkę. Natomiast rzeczywiście chciałem kiedyś, chciałem zobaczyć, co, co ze mnie wyrośnie. Natomiast no, no tak, tak to jest. No i teraz jeszcze zabierzemy go sobie do takiej wioseczki, w której właśnie tutaj są te wolwary, żeby zobaczył swoich, kurczę, ludzi, jak żyją mniej więcej na wolności. Dobra, przyzwijmy go i tutaj to już jesteśmy. Jesus, serio zabrałem cię na Snowball Fight. E. Jesus, dobra. Dragon Queen. No i teraz nasz, y, kurczę, na, nasz wilczek chce, żebyśmy poznali go ten. Poznali go z Dragon Queen, czyli wiecie, z ksi- księżniczką smoków. E, Alexstrasza the Lifebinder. W sumie ja też chciałbym ją poznać. <laughs> Hehe, zaraz zobaczycie dlaczego. Natomiast e, no fajnie, fajnie byłoby poznać Alexstrazę. <laughs> Boże, ja muszę przestać. What the fuck? Okej, zbliżamy się do Wyrmrest Accord. Wyrmrest Temple, dobra. No i zobaczmy, mamy tutaj Alexstrasza the Lifebinder. Przyzwijmy naszego pecika. Naszego pecika, Boże, naszego wilczka. No i zobaczcie, że <laughs> This is some elf lady with funny horns. Rest assured, she's not the queen of the dragons. Yeah, she is the queen of the dragons. We often take the forms of smaller beings and we work with them. But why? Dragons are big and powerful. Elf lady weak. K K K want to see Dragon Queen real form. It was my dragon form, there wouldn't be any room for any... <laughs> Czyli nie byłoby miejsca dla mnie. O, K K K, rozumiem, nie chcę, żeby był zmiażdżony przez... No, czyli tak krótka konwersacja, powiedział, że o, to nie jest księżniczka smoków, to jest jakaś dziwna elfka z rogami. <laughs> Natomiast ja bym ją bardzo chętnie poznał. Mm. Alexstrasza. <laughs> Blisko. Ta pelerynka. <laughs> Boże, jesteśmy przy dzieciach, skończymy tego questa. I teraz trzeba będzie iść do Sholazar, Sholazar Basin. Sholazar Basin albo Sholazar Basin, jak chcecie to nazwać. Aby pozwa-, poznać Hemeta Nesingwary. Nesingwary. I w sumie jest to dosyć ciekawa, cie-, cie-, ciekawa persona, że tak to nazwę. Jest to, jest to krasnolud, chciałem powiedzieć człowiek. Jest to krasnolud, który mm, gdzieś tam przez te wszystkie ekspansje pojawiał się jako taki łowca, który urządzał sobie, wiecie, jakieś polowania. I w, od klasika, w sumie go znamy, w Stranglethorn Valley było dosyć sporo questów właśnie z Hemetem Nesingwary, który tam nam dawał dużo questów, żeby polować na jakieś bestie. Następnie spotykowa-, spotykowaliśmy go, <laughs> spotykaliśmy go na, w Nagrand na Outlands, gdzie także mieliśmy dosyć sporo questów z zabijaniem mobów. No i ostatecznie on tutaj trafia do nas w sumie, znaczy ostatecznie, no trafia tutaj jako już starszy człowiek na Northrend, gdzie wiecie, gdzieś tam też poluje. No i czy on się później pojawiał? What the fuck, to jest P V P battle! O nie, ja nie chcę, ja nie chcę. Nie, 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 no, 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 no nie! Nie! O, o, ale fajnie. E, nie, no zajebiście, jestem bliżej, ale fajnie mnie przeteleportowało, bo byłem tu i mnie walnęło tutaj. Będzie bliżej, <laughs> ale jazda. I czy on się pojawiał? E, w sumie w Stranglethorn pojawia się jego syn, e, Hemet Nesingwary junior E, I jest jeszcze na Pandarii, na Pandarii także się pojawia. E, I tam mamy questa takiego, w st-, coś w stylu father-son relation, czyli wiecie, gdzieś tam syn znika, ojciec go kurczę szuka, a później jest oh I love you son, oh I love you dad, i takie różne rzeczy. O, leciałem zbyt wysoko i daleko. Musiałem się wracać w sumie. Zacząłem czytać coś na M M O Champion. Natomiast gdzie jest Hemet Nesingwary? Jest tu stary kurczę. Hemecik. Cześć Hemet, przyniosłem ci dziecko. A zobaczymy, co to za konwersacja. Wow, at last, get to meet Hemet Nesingwary. Czyli w końcu mogę poznać Hemeta Nesingwary.
Frenzyheart know all about after you to come. <laughs> O, czy może nauczysz mnie jakichś trików? On, ha ha ha, możesz przeczytać moją książkę The Green Hills of Stranglethorn i może dołączysz do mnie na jakimś safari. I czy chciałbyś? Maybe give up to throw, bla, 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 coś tam. No, ogólnie rozmawiamy o takich hunterowych rzeczach. Natomiast jeżeli chodzi o tą książkę, to to był tak wkurzający quest. Ogólnie Hemet Nesingwary pisał swoją książkę Zielona wz- Zielone Wzgórza Stranglethorn. Nie wiem, jak to tam przetłumaczyć na polski, natomiast my nie, nie, nie wiem, czy, czy to tam by brzmiało dosyć fajnie. Natomiast e, e, gdzie to tutaj jest? E, a, do Dalaranu musimy się wrócić. No dobra, no to przejdźmy się szybko do Dalaranu. Natomiast e, on, on pisał taką książkę, te, te Zielone Wzgórza, tak? Który, gdzie, gdzie tam opowiadał o polowaniach swoich. Była także jeszcze ta przygoda z królem Bangalaszem, czyli takim dużym, dosyć fajnym tygrysem. No i, no i taki był joke troszeczkę z tym wszystkim, bo trzeba w sumie było zbierać te książki Green Hills of ten, pamiętam z mobów to kiedyś leciało i trzeba było to zlepiać w książkę, Boże, jakie to było wkurzające. Natomiast ten joke z tymi książkami też się pojawia dosyć, dosyć często. Nawet w Hearthstone'ie, jak, jak tam się zaczyna rozgrywkę po raz pierwszy, to przechodzimy przez taki trial, gdzie musimy te parę bossów pokonać i tam się pojawia Hemet Nesingwary, który także mówi o przeczytaniu jego książki Zielone Wzgórza Stranglethorn. Ach, Hemet. Kolejne miejsce, w którym musimy go zabrać, to sklepik z zabawkami. Jakie dziecko by nie chciało spędzać czasu w sklepiku zabaw z zabawkami? Ja personalnie uwielbiałem w sumie e, bawić się w sklepikach takich. Chyba tak, tutaj to jest tu. Nasze dziecko działa czy nie działa? Ej, to tutaj jest, no. Może trzeba mu coś kupić, co? Dobra, Zeppelina trzeba kupić mu dać, tak? Czy jak? Ej, łap Zeppelina, ale super. I on teraz rzuci go do mnie. Nie, tak powracając do tego, to rzeczywiście bardzo, bardzo lubiłem spędzać czasu, czas w sklepie z zabawkami. Zawsze gdzieś tam jak z babcią byłem, to zawsze babcia, babcia, do sklepu z zabawkami i zawsze się patrzyło na te Lego i te sprawy. No, więc ja w sumie się nie dziwię jemu, że tak bardzo chciał. No dobra, trzeba go już w końcu oddać. To tak kończy się nasza przygoda z naszym K K K K K K K K K. Nie, czekajcie. Jak on się nazywa? K E K E K K K K K.
Safe travels.
Jesus. No i dobra, skończyliśmy to. Nice. Nice. Bardzo fajnie. Może coś jeszcze mamy tutaj?
Nie, to w sumie wszystko. Dobra. Skończyłem questline'a. Także polecam wam go zrobić. Na przykład jak obejrzeliście teraz po tej stronie, spró- spróbujcie zrobić po tej drugiej. Okej, znajdujemy się w Dalaranie. I, I swoją drogą chciałem tylko powiedzieć, że to jest set Field Marshal. O ile dobrze sobie ten... Aha, tak, jest, jest. Replica of Field Marshal. I jest to set, który potocznie nazywany jest Yellow Banana Set, ze względu na to, że to jest taki, taki bardziej, wiecie, żółtawy, mega taki aliancki. I, i właśnie ten set przyjął nazwę Yellow Banana, czyli żółty banan. I, i najczęściej używany jest właśnie przez hunterów, tudzież, nie wiem, paladynów, warriorów. A tamte pozostałe sety są troszeczkę takie dosyć dziwne, ale można go kupić, na, znaczy repliki tego seta można kupić w Area pięćdziesiąt dwa w Netherstormie po osiągnięciu jakiegoś tam odpowiedniego ratingu w, w tym, w, na Rated Battlegroundach właśnie. Ja akurat osiągnąłem to gdzieś tam w Kataklizmie, dlatego teraz mogłem sobie kupić. Ja sobie dopiero o tym, znaczy ktoś mi o tym przypomniał, mój kolega Nathan mi przypomniał. Natomiast chciałem tylko pokazać wam, że mamy już tutaj sto Epicurean Award, dlatego możemy kupić sobie... What the fuck, to są already known. Czemu to są takie zielone? Dobra, nieważne, możemy kupić sobie czapkę szefa. Kupujemy i dostajemy achievementa Cooking with Style. Teraz mniej więcej pokażę wam, jak szybko będzie przebiegać cooking. Boże, wszystko do mnie pisze, przepraszam. Jestem gnojem, kurczę. E, muszę tutaj zrobić parę rzeczy. Przepraszam was jak najbardziej. Eee, Boże, czekajcie. Dobra, znajdujemy się przy Guild Banku. E, I teraz wyciągnę, powiedzmy, tutaj parę Rev Octopus i te breasts. No i teraz wam mniej więcej pokażę, jak cookinguje się bez czapki i jak się cookinguje z czapką. Dobra, mam nadzieję, że to jakoś będzie, uda mi się jakoś pokazać to. Dobra, w ten sposób, dobra, pokażę wam, jak się cookinguje. Mamy tutaj dwanaście, to dwa, wy, dwa wycookingujemy bez czapki. A zobaczcie, jak przebiega cookingowanie bez czapki. A teraz sobie załóżmy czapkę. I ona wygląda w ten sposób. <laughs> Wygląda, szczerze mówiąc, genialnie. Trzeba przyznać, że ona jest dosyć fajna. A, przybliżmy sobie w ten sposób. No i zobaczmy, jak się cookinguje z czapką. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Wow, nie wiedziałem, że aż tak szybko to leci. I w ten sposób zobaczcie, że możemy sobie cookingować. Wow. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. No i oczywiście mam nadzieję, że się podobało, ale jeszcze zanim opuścisz to miejsce i wrócisz we wtorek, ha! Nie, co, nie, teraz jest wtorek, środa, jutro. W takim razie zostawiam jeszcze mailbox, no i mamy pierwszą wiadomość od użytkownika Bartek N. Nexos, chciałem ci...
Nexos. Chciałem cię zapytać, jaka rasa najbardziej podoba ci się w tych nowych mod... Nexos, chciałem cię zapytać, jaka rasa ci się najbardziej podoba w tych nowych modeli, jak dotąd i czy twój hunter zostanie humanem, czy stanie się dwarfem znowu w W O D. Pierwszą rzeczą jest to, kurde! Uff, ten komentarz chyba czytałem z dziesięć razy. Strasznie dziwna forma, panie Bartku. Natomiast pytanie bardzo fajne. Jeżeli chodzi o rasy, to wszystkie mi się... To w sumie wszystkie rasy bardzo mi się podobają. O Boże. No więc wszystkie mi się podobają. Tak. A co do drugiej części, czy zostanę humanem, czy dwarfem, to jeszcze, jeszcze kwestia, nad którą jeszcze muszę podję- nad którą jeszcze muszę podjąć decyzję. Zobaczymy, szczerze mówiąc, zobaczymy. No i kolejna wiadomość od D S S M O, D S M O. Sam gram na prywacie, ale przez oglądanie twoich filmików coraz większą ochotę mam, żeby zacząć grać na globalu. Jednak boję się, że mogę nie ogarnąć. Super robota i kręć, kręć, kręć filmiki. Chciałem, myślałem, że powiesz jak coś, kręć mi dupą, kręć mi dupą. <laughs> Dobra, yy, więc yy, cieszę się, że gdzieś tam yy, cię, cię jakoś tam, wiesz, modyfuję do tego, żeby zagrać WoWa. Ja jak najbardziej promuję to, abyście właśnie zaczy- zaczynali grać WoWa. I macie nawet w opisie najniższe ceny World of Warcraft oraz abonamentów na, tych, na, na, na stronie. Możecie sobie porównać oczywiście te wszystkie sklepy. Natomiast jak najbardziej zachęcam i nie ma czego się bać tak naprawdę, czego, czego, że na przykład nie ogarniesz, ponieważ jest tutaj troszeczkę łatwiej, szczerze mówiąc. Powiem ci, że trudniej byłoby przejść z mopa na T B C niż z T B C na mopa. Tak to ci powiem, więc naprawdę nie bój się, spróbuj ten miesiąc pograć i naprawdę może ci się spodobać. No i to było na tyle. Oczywiście zapraszam na te strony i łapka w górę, jeżeli się podobało, jeżeli nie, to w dół i do zobaczenia. Cześć!